Hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnej aktualizacji ze Star Stable i mamy aktualizację z ósmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby należeć do naszej wielgachnej już, słuchajcie, rodzinki. I słuchajcie, będzie bardzo nietypowa aktualizacja, ponieważ nie mam praktycznie w ogóle jak wam jej pokazać. Dlaczego? Ponieważ aktualizacja dotyczy zadań początkowych w Moorland oraz troszeczkę modyfikacji. Na pewno udamy się na wyścigi, które są tutaj w Moorland, ponieważ dostały nowy wygląd. No ale słuchajcie, tak naprawdę dzisiaj lecę tylko z czytaniem oraz słuchajcie, jeszcze inna rzecz, czyli dziękuję wszystkim, co pisali, że się pomyliłam i że tak naprawdę, słuchajcie, westernowy event będzie o wiele wcześniej, bo aż już w przyszłym tygodniu. Więc słuchajcie, sama się zdziwiłam, jak mi to pisaliście, ale faktycznie tak jest. I uwaga, wszystkim dziękuję, że mi to pisaliście, bo byłam święcie przekonana, że jednak Królestwo w Chmurach będzie szybciej niż to. No ale słuchajcie, dobra, przechodzimy do aktualizacji, czyli tak naprawdę będę wam czytać, co piszę na stronie, a jeżeli coś będzie, co mogę wam pokazać, to wtedy, słuchajcie, przejdziemy właśnie do zadań. Postawiliśmy sobie za cel zwiększenie przyjemności graczy i dopracowanie naszych historii. Oto nad czym pracowaliśmy do tej pory. Numer jeden. Jedno z najwcześniejszych zadań, w którym Tan prosi cię o pomoc w poszukiwaniu Loretty. To jest, słuchajcie, zadanie na samym praktycznie początku i z tego, co pamiętam, to nie wiem, czy to nie był mój pierwszy film, słuchajcie, z tej serii w ogóle i mój pierwszy film na kanale, jeżeli chodzi właśnie o poszukiwania Loretty. Serdecznie was zapraszam, żeby obejrzeć ten filmik, bo naprawdę to jest taki początek i jak czasami mam taki sentyment, żeby obejrzeć sobie, to mam takie jejku, jak to wszystko jest nie tak w ogóle i dźwięk, i to nagrywanie, i w ogóle mój głos wtedy był taki bardziej ściszony, bez y, takich nadmiernych emocji. Wydaje mi się, że to dlatego, że jeszcze nagrywałam, jak ktoś był w domu, bo powiem wam szczerze, mam z tym problemy, nie lubię, jak ktoś jest w domu, więc staram się nagrywać, jak nikogo po prostu nie ma. No ale lecimy dalej. Inne zadanie z początku twojej podróży po Jorwiku. Poznaj Tomasa, panią Holstrów i Jaspera. Okej, czyli tu mamy jakieś dodatkowe zadanko. W sumie nie pamiętam tego, no ale lecimy dalej. Przenieśliśmy Sidrę w okolicy stajni Moorland, by nowym graczom łatwiej ją było znaleźć i poznać. Szukałam, nie wiem, jeszcze poszukamy, słuchajcie, zaraz, ale nie mogłam jej znaleźć. Możliwe, że po prostu jak już zrobiłam już to zadanie, no to u mnie to nie będzie pokazane. Kolejne. Przygotuj się na poprawki graficzne wyścigów Bobcatów. Dzięki wyróżniającym się motywowi mocniej poczujesz ducha rywalizacji. I oczywiście, słuchajcie, wszystkie tutaj to, co mam dostępne, przejedziemy sobie na spokojnie.
Uwaga, kłus ćwiczebny. Męczy cię ang- e, anglezowanie podczas jazdy. Po prostu usiądź i zacznij cieszyć się podróżą. Kłus ćwiczebny jest nagrodą poziomu i stanie się dostępny, gdy koń osiągnie poziom czwarty. Niestety mój ma drugi. Kłus ćwiczebny można aktywować w menu kołowym na komputerze i w wersji mobilnej. Jeśli grasz na komputerze, możesz przejść do kłusu ćwiczebnego, naciskając klawisz kontrol, gdy kłusujesz. Jeśli jeszcze raz naciśniesz ten klawisz, wrócisz do zwykłego kłusa. Mam nadzieję, że może jak zrobię, słuchajcie, te wyścigi, to wbiję ten czwarty poziom, wtedy zobaczymy. No i ostatnie, choć nie mniej ważne, czyli strona konie została przetłumaczona na język polski. I o co, słuchajcie, chodzi? Prosta rzecz, jak wchodziliśmy na stronę Star Stable, to jak chcieliśmy zobaczyć, jakie są konie, było to wszystko tak naprawdę po angielsku. Teraz mamy całą jakby stronę, nazwy koni, rasy koni, wszystko po polsku. No i słuchajcie, w następnym tygodniu właśnie to. Wypasuj kowbojskie buty, bo wraca obóz Dziki Zachód, a wraz z nim American Saddlebred na koń i w drogę. I słuchajcie, to już jest w przyszłym tygodniu, czyli jeśli dobrze liczę, piętnastego. Więc tak, słuchajcie, lecimy wyścigami. Mam plan zrobić wszystkie, abyście zobaczyli i żebym ja zobaczyła, jakie są, słuchajcie, różnice. Dobra, pierwsze różnice, tu już widzimy, że mamy flagi y, bobcatów. Tu mamy po lewej stronie też takie, y, oj, po prawej też, słuchajcie, takie znaczki. Z tego, co widzę, tak, no chyba to głównie to, widzicie, tu znowu są i są, y, jest flaga i znowu są chorągiewki, jak to się nazywa, takie dekoracje można powiedzieć. Więc tu tak naprawdę, czy ja wiem, czy to fajnie wygląda? O, okej, mamy, że ktoś nam kibicuje. Wcześniej nam tutaj w tym wyścigu tam nikt nie kibicował. I tutaj też mamy, więc okej, to jest fajne, nie powiem. No i dobra, mamy jakby pierwszy wyścig. Więc słuchajcie, odbieram jak najszybciej nagrodę. I lecimy z kolejnym. Ciekawi mnie, czy ten będzie, ponieważ on jest dość później. Ale słuchajcie, zobaczymy, czyli mamy... Okej, tu też się pozmieniało, na pewno czegoś takiego nie było. Czyli po prostu dodano dekoracje. Dekoracje kibiców. O, widzicie, tu mamy w, sum- w sumie tego na pewno nie było, czyli mamy wóz jakby transportowy, ale to są te nieaktywne akurat. No i tylko w sumie tyle z tego, co widzę. Zobaczymy jeszcze, słuchajcie, polecimy na wybieg i zobaczymy, co tam się pozmieniało. Tu już na przykład nie mamy chyba kibiców, z tego co widzę.
Tak, tu nie mamy kibiców żadnych. Utan jak najbardziej, słuchajcie, mamy. Więc mamy kolejny wyścig. Zbieramy. Aha, i słuchajcie, ten oto piękniś jest to, słuchajcie, Morgan. Zapomniałam o tym wspomnieć. No i lecimy kolejny poziom. Ale on jest ładny. Już w ogóle, słuchajcie, widzicie styl jak kowbojski. No i lecimy tutaj. Wydaje mi się, że akurat... No okej, czyli to jest to samo tak naprawdę. W ostatniej aktualizacji jakoś dodano słupki, z tego co zauważyłam. A teraz widzicie, mamy kwiaty. Dalej mamy chorągwie, jakby... Chorągwie? To się tak nazywa? Można tak w ogóle powiedzieć? E, flagę bobcatów, o, na tej zasadzie. No i lecimy, słuchajcie, dalej. No i tu tak naprawdę jest to samo. Łe. Tylko że to jest po bokach. Jakby nie mogli troszkę lepiej to zrobić. Na przykład na święcie jeździeckim bardzo fajnie to zrobili. Jest, było o wiele kolorowiej. Może nie, że kolorowiej, tylko więcej dekoracji było. A tutaj tak naprawdę tylko tu postawili i tam postawili, jakby w tych wjazdach takich bocznych. Więc takie me. No lecimy, słuchajcie, dalej, bo jak najbardziej właśnie chcę zobaczyć, um, czy jeszcze jakieś się różnią. No ale to jest... Okej, tu dodali jakieś kwiatki. Jak widzicie tutaj. Tak, ja kiepsko jeżdżę, tym bardziej jak mam konia na poziom, na poziomie trzecim. Aha, i tutaj jakby tak zablokowali jakby ten wyjazd. No okej. Nie jestem za, nie jestem przeciw, że tak powiem. Mam neutralne aktualnie odczucia, jeżeli chodzi o ten wyścig. Te wyścigi, ale lecimy teraz, słuchajcie, z Lorettą. No i jak widzicie, to... No, okej, wygląda ładnie, nie, nie będę, o, jeżeli chodzi o to, dyskutować. Ale mało. W ogóle piszcie mi, kto też tak jeździ na skróty. Staram się, jak nie wiem gdzie skróć, na skróty, no to wtedy nie jadę na skróty, ale jak się da, to jak najbardziej. Ale no... No powiem wam, że mogli się bardziej postarać. Ja rozumiem, że to jest taka aktualizacja, że tam więcej jednak wprowadzili, bo i przenieśli postacie i zmodyfikowali pierwsze jakby zadanie, znaczy nie pierwsze. To jest chyba zaraz po piątym poziomie, jak się wszystko chyba zrobi tutaj. To jak ma się wtedy piąty poziom postaci.
No i znowu nie dali żadnych kibiców. No, no nie za bardzo, nie, nie podoba mi się to, słuchajcie. No, ja wszystko naprawdę rozumiem, bo może być tak, że tutaj tylko takie drobne, a tam jak się będzie jakby, słuchajcie, nowe konto zakładać i dla początkujących wszystkich jeźdźców, to będzie super. Jakieś, wiecie, udoskonalenia i w ogóle, no ale tu nie. Biję ten poziom? Okej, jak najbardziej wbiłam poziom. Więc zobaczymy. Czyli tak wygląda kłus i muszę nacisnąć... O, jest, kłus liczebny. Co to daje? Aha, okej, dobra, no bo wiecie, jak normalnie się jeździ na koniu, to trzeba się tak ruszać. A tu mamy na zasadzie takiej, że można to wyłączyć. To jest na zasadzie yy, początkujący jeździec, który jeszcze nie wie, jak się powinno jeździć. Okej, no rozumiem, rozumiem koncepcję. Wygląda to dość dziwnie. Jak nasza postać praktycznie się jakby nie rusza, a koń sobie jedzie. Nie, no w ten sposób jest o wiele lepszy. To, to w zależności, słuchajcie, o, od ym, tempa. No ale słuchajcie, tak wygląda tak naprawdę cała aktualizacja. Okej, więc słuchajcie, pojeździłam troszkę po Moorland, próbowałam znaleźć Sindrę, ale niestety nie udało mi się, więc pewnie yy, no po prostu mam już zrobione to zadanko, słuchajcie. Okej, więc słuchajcie, tak wygląda cała aktualizacja. Ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby należeć do naszej wielgachnej już, słuchajcie, rodzinki i aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. Słuchajcie, piszcie mi, co myślicie, że pojawi się teraz na święcie w ranczu Starshine, ponieważ no mam nadzieję, że może jakieś fajne nowe konie się pojawią. Magiczne oczywiście. Więc trzymajcie się ciepło i pa!